Turystyczna Wielkopolska ponownie zawitała do Szamotuł, miasta z bogatą historią i wyjątkową ofertą dla miłośników aktywnego spędzania czasu, którą w tym odcinku właśnie Wam pokażemy. Przekonacie się, że te miejsca są idealne zarówno dla profesjonalistów, jak i amatorów sportu. Zaczynamy. Tak jak wspominałem, w powiecie szamotulskim gościmy już kolejny raz. Teraz przypomnimy Wam, co warto tutaj zobaczyć. W samym sercu powiatu koniecznie wybierzcie się do Muzeum Zamku Górków. Obejrzyjcie majestatyczną wieżę ciśnień, wybierzcie się na spacer po klimatycznym rynku. Z kolei za miastem warto zwrócić uwagę na drewniany kościół w Słopanowie, ratusz o barokowej formie w Obrzycku, czy też Pałac Raczyńskich w Zielonej Górze. Centrum Sportu Szamotuły położone jest zaledwie 15 km od trasy S11 i 30 minut od lotniska w Poznaniu. To bardzo dobra lokalizacja dla zawodowych sportowców, drużyn oraz wszystkich miłośników aktywnego trybu życia, takich jak ja. Sprawdźmy, co mogą nam zaoferować.
To miejsce, które odwiedzają liczne kluby ekstraklasy z pierwszej ligi. Praktycznie rok w rok jest to miejsce, w którym przygotowują się do kolejnego sezonu. Ale to nie tylko kluby piłkarskie, również i reprezentacje, które spędzają tutaj swoje zgrupowania. To reprezentacje narodowe państw europejskich, ale w takich dyscyplinach jak na przykład piłka siatkowa. Na co dzień ta infrastruktura sportowa, którą tutaj mogą wszyscy zastać, to infrastruktura, która służy dzieciom i młodzieży.
Z racji tego, że narodowym sportem w Polsce jest oczywiście piłka nożna, to w pierwszej kolejności wybraliśmy się na pobliski stadion. Na co dzień swoje mecze rozgrywa tutaj Sparta Szamotuły. Na trybunach znajduje się łącznie 2377 miejsc siedzących oraz 500 miejsc stojących, w tym trybuna kryta. Teraz zabieramy Was do strefy aqua. Znajduje się tu basen sportowy o długości 25 metrów, który jest idealny do intensywnych treningów, a basen rekreacyjny zapewnia relaks po wysiłku. Dzięki temu daje to pełen komfort zarówno na treningu, jak i w czasie odpoczynku. No to idziemy dalej. Jak widzicie, dobiegliśmy do siłowni, która oferuje bardzo duży wachlarz możliwości treningowych dostosowanych do różnych poziomów zaawansowania. Dzięki nowoczesnemu sprzętowi zarówno w strefie cardio, jak i maszyn, każdy znajdzie tutaj coś dla siebie.
Siłownia przeznaczona jest zarówno dla osób indywidualnych, jak i grup zorganizowanych. Do dyspozycji jest również przestronna sala fitness. Tutaj każdy może znaleźć odpowiednią formę aktywności dla siebie. My teraz przerywamy trening i zabieramy Was w kolejne miejsce. Teraz czas, żeby Wam pokazać halę sportową. Jest to idealne miejsce na rozgrywki i treningi wielu dyscyplin. Jest to przestrzeń, która pozwala na intensywne przygotowania do sezonu. Całkowita powierzchnia hali wynosi 1200 m2, a jej funkcjonalność umożliwia podział na trzy niezależne boiska. Hala oferuje 270 miejsc siedzących rozmieszczonych w trzech sektorach. Zaplecze składa się z 6 szatni z pełnym wyposażeniem sanitarnym oraz szatni dostosowanej dla osób niepełnosprawnych. Odbywają się tutaj też cykliczne wydarzenia kulturowo-sportowe. Można? W Centrum Sportu można skorzystać również z kortów tenisowych, które są przeznaczone zarówno dla zawodowców, jak i amatorów. Zobaczymy, jak mi pójdzie, bo udało nam się umówić sparring z trenerem. Sprawdźmy to. Dzięki, trenerze. No powiedzmy, że remisowo, nie?
Dzięki. Remisowo się zakończyło.
<laughs> No fajne, bardzo fajne warunki.
Super gra.
8 kortów, tak?
8 kortów się znajduje na naszym obiekcie tutaj, Centrum Sportu. Można powiedzieć, że w okresie wiosennym, letnim są zapełnione. Troszeczkę, mówię, na jesień jest słabiej, bo to wiadomo, pogoda.
My się załapaliśmy na ostatnie podrygi.
Na ostatnie podrygi, tak, jeszcze korty będą do końca miesiąca czynne, także no, można jeszcze skorzystać.
Aha. Coś jeszcze u mnie można poprawić, czy już tenisista kompletny?
Zawsze, zawsze jest coś do poprawy, każdy ma. Nawet najlepsi, najwybitniejsi.
Dobrze, okej, na pewno skorzystamy. Dzięki.
Dzięki bardzo.
W skład całego kompleksu nie może zabraknąć miejsc noclegowych, a to zapewnia znajdujący się obok hotel Maraton. Tutaj zadbają o każdy szczegół, aby treningi i wypoczynek były na najwyższym poziomie.
Hotel Maraton to 50 klimatyzowanych pokoi, w pełni wyposażonych w lodówkę i zestaw powitalny. Mamy pokoje jednoosobowe, trzyosobowe oraz większość tych pokoi to jest po prostu dwuosobowe. Typowo nastawieni jesteśmy na drużyny sportowe, czyli potrzeba dwóch łóżek, prawda, w pokoju. A te łóżka też możemy łączyć, jeśli mamy po prostu rodziny i parę, to też jest taka możliwość połączenia tych Pokoi w duże łóżko małżeńska. Posiadamy 4 w pełni wyposażone sale konferencyjne. Największa może pomieścić do 160 uczestników, ale oprócz tego mamy też mniejsze sale, które możemy zaaranżować na różne style klasowe. Możemy zrobić teatralne i w tych możliwość jest też ustawienia oddzielnych stolików przerwy, kawowe oraz poczęstunek albo innego rodzaju bufety. Nasz hotel to nie tylko centrum sportowo-konferencyjne, ale również świetna restauracja Maratino, która dzięki nowemu szefowi kuchni i jego zespołowi stała się bardzo ważnym punktem na mapie gastronomicznej Szamotuł i nie tylko, gdzie serwujemy wspaniałe dania kuchni regionalnej, tradycyjne smaki przeplatają się z nowoczesnością. Weekendami nasza restauracja Maratino się wypełnia po brzegi i czasami ciężko się do nas dostać. Goście próbują rezerwacje robić już 2 tygodnie czasami do przodu na imprezy rodzinne. Niedziele są po prostu przepełnione. Nasze weekendy tematyczne przyciągają gości z coraz to z dalszych stron, a na dancingi przyjeżdżają goście z Poznania i okolic. Nasze potańcówki wyprzedają się w 3 dni.
Jesteśmy też i turystycznie, i lokalizacyjnie w bardzo fajnym miejscu. Jesteśmy blisko Poznania, więc jakby ten potencjał turystyczny regionu, mamy piękną przyrodę, bo jesteśmy już jednak od tego miasta troszeczkę dalej. Także jest naprawdę dużo atrakcji, które dla sportowców, dla klientów indywidualnych, dla przedsiębiorców, którzy chcieliby skorzystać z naszych usług, będą takim dodatkowym, mam nadzieję, asumptem, żeby skorzystać z naszych usług.
Serdecznie zapraszam wszystkich na obiekty Centrum Sportu Szamotuły, na boiska piłkarskie, do hali sportowo-widowiskowej, na siłownię, na korty tenisowe, do groty solnej, na pływalnię. Znajdziecie tutaj Państwo wiele okazji do aktywnego spędzania czasu.
Jak sami, mam nadzieję, przekonaliście się, ten kompleks sportowy łączy pasję do sportu, profesjonalne podejście i doskonałe warunki treningowe. To tutaj sportowcy mają możliwość nie tylko doskonalić swoje umiejętności, ale także regenerować siły i w pełni odpocząć. Świetna lokalizacja, nowoczesna baza i szeroka oferta sprawiają, że warto odwiedzić ten kompleks i samemu przekonać się o jego zaletach. Zapraszamy do Szamotuł, miejsca, które trzeba zobaczyć i przetestować.